Będę mówiła o programie, który jest takim drugim składnikiem, o którym tutaj jest mowa, czyli działania profilaktyczne tak, wiedza tak, ale też ukazywanie alternatyw, czyli czegoś, co może być potem ważne w życiu naszych dziewczyn. W naszym ośrodku są prowadzone różne zajęcia, trening zastępowania agresji, kształcenie inteligencji emocjonalnej, zajęcia sportowe, kluby takie turystyczno-krajoznawcze, dziewczyny jeżdżą w różne miejsca. Przyjeżdżają do nas ludzie z zagranicy. Nasza placówka jest w Stowarzyszeniu Najstarszych Placówek Resocjalizacyjnych w Europie. W tym roku mieliśmy zaszczyt gościć ludzi z Anglii, ze Szwecji, z Finlandii, z Francji, ze Słowacji i tak dalej, i tak dalej. I pani i Agnieszka też była u nas i dzieliła się swoim doświadczeniem z Fundacji Po Drugie. I dziewczyny też brały udział w warsztatach z ludźmi z zagranicy. Śmiałyśmy się, że to są międzynarodowe warsztaty treningu umiejętności społecznych i empatii. I to są też działania profilaktyczne. A my prowadzimy takie już od kilku lat takie zajęcia. Biblioterapia wychowawcza jako metoda kształtowania empatii i zachowań prospołecznych. Bardzo to naukowo brzmi. Szukaliśmy innej nazwy. Dziewczyny kiedyś taki konkurs napisałyśmy, jak nazwać te zajęcia, więc napisały, to są kwiaty, bo jest ciepło i się człowiek rozwija, albo zapomina się, że jest się w takiej placówce, albo można pokazać, że nie jest się zerem, tylko że można być z innymi ludźmi i można pomagać, że się jest ważnym dla innych. Tu ja bym chciała taki cytat przeczytać. Ania go znalazła w prasie naukowej, ale wydaje mi się, że to jest fajna rzecz, bo biblioterapia, czyli książka, praca z tekstem. Tekst jest pretekstem do różnych działań. Tekst występuje w małej ilości, ale jest to taki tekst, który daje do myślenia, bo jak się go słyszy, to nie jest tak, że się go zapomina o nim, tylko się z nim potem dalej gdzieś tam jest, coś się dzieje. Ten tekst jest wpleciony w różne działania kreatywne, twórcze, takie dające możliwość zaistnienia, wydobywania potencjałów od uczestników zajęć.
No i odbywa się z innymi, czyli to, co też powiedziała nasza poprzedniczka, że wychodzenie na zewnątrz. Nie robimy raczej zajęć z dziewczynami dla dziewczyn, tylko ze studentami, z naukowcami, z nauczycielami. Wychodzimy do domów pomocy społecznej, wychodzimy do szkół, do przedszkoli, do różnych placówek z tym, co możemy zaoferować, z warsztatami. Jedny z najdziwniejszych warsztatów, które prowadziłyśmy, to Aniu przypomnę, na przykład rekolekcje dla gimnazjalistów pod tytułem Życie jest piękne, szanuj je. Nasze dziewczyny stały na ambonie i mówiły o swoich doświadczeniach, dawały tak zwane świadectwo. I na koniec cały kościół, to było gimnazjum, wszyscy wstali i bili im brawo. Ja myślę, że lepszego wzmocnienia to one nie mogły dostać od nas, wychowawców, ani nawet od swoich koleżanek. Prowadziłyśmy też zajęcia w Królikarni, w muzeum. Uczestniczyliśmy w takim projekcie Myszy i szczury. Fantastyczny projekt, gdyby ktoś chciał zobaczyć, to na naszej stronie MOW numer 2 Warszawa, w takich już sprzed 2 lat wspomnieniowych są zdjęcia, czyli dziewczyny po prostu były artystkami, tworzyły wystawę, która potem przez całe wakacje była w Królikarni, była poprowadzona po tej wystawie. Czyli taka związana trochę z graffiti i z swoim pomysłem na życie, jak się je widzi, na różne rzeczy. Też takich ciekawych rzeczy to były działania w Zamku Królewskim, w domach pomocy społecznych, między innymi na przykład w Niesulicach, województwo zielonogórskie. A także jedną z ciekawszych rzeczy jest zakręcone, pozytywnie zakręcone, czyli tańce etniczne w kręgu z seniorami. Działamy z seniorami i tam oprócz tańca jest też tekst literacki, teatr i różnego rodzaju zajęcia. No i ostatni projekt to właśnie są dwie dziewczyny z tego projektu, pokażcie się. To jest Oliwia i Natalia. Prowadzimy taki projekt, który wymyśliliśmy wspólnie z Domem Kultury Rembertów dla mieszkańców Rembertowa, dla dzieci, dziadków, wnuczków. Nazywa się Opowiem wam bajki. Tworzymy bajki razem z dziećmi, potem one będą nagrywane na audiobook i będzie to rozprowadzane, więc to jest też taki projekt, że robimy coś, ale na zewnątrz z innymi. No i to motto, o którym mówiłam, dając nadzieję wszystkim, <laughs> bo dlatego książka. Przebywanie w towarzystwie bohaterów książkowych rozwija empatię równie skutecznie jak kontakty twarzą w twarz. Neurony lustrzane uruchamiają się bowiem nie tylko wtedy, gdy śledzimy mimikę, gesty czy zachowanie drugiego człowieka, lecz także pod wpływem wyobrażeń. A profesor z kanadyjskiego uniwersytetu powiedział, że ci, którzy chętniej oddają się czytaniu literackiej fikcji, lepiej radzą sobie w sytuacjach społecznych, mają bardziej rozwiniętą empatię i wgląd w przyczyny zachowań innych ludzi. No i nasze działania są Z innymi, tak troszeczkę elementy socjoterapii, bo tylko w ten sposób można kształtować empatię, uczyć dobrych, pozytywnych relacji z innymi, otrzymywać dobro od innych, ciepło, radość, pokazywać, że można wiele rzeczy zrobić, że się jest mądrym, że to, co robimy, jest ważne. No i tyle o naszym programie.
Ja się tak coraz bardziej zbliżałam. <laughs> Też chciałam coś powiedzieć. Chciałam powiedzieć tak bardziej praktycznie. Tutaj są dziewczyny z ośrodka, one są od tygodnia w programie, dlatego one, ponieważ choroba u nas panuje, przeziębienie, w związku z tym mogły tylko one dwie przyjechać. Ale wzięłyśmy je, ponieważ mówimy, przynajmniej będą jak gdyby potwierdzały, że to, co my mówimy, jest prawdą. Mianowicie, proszę Państwa, do tego programu nikt nie jest zmuszany. Za każdym razem, przed każdym wyjściem na zewnątrz, każda osoba otrzymuje pytanie, czy jesteś dzisiaj w stanie dać z siebie wszystko dla ludzi, z którymi będziesz miała do czynienia. I można odmówić, bo można akurat się nie czuć tak, żeby na 100% pracować. Praca polega na tym, że my prowadzimy zajęcia, natomiast dziewczyny występują w roli liderek grupowych, czy ewentualnie pomagają dzieciom czy dorosłym, ponieważ no, już mają większe doświadczenie, bo bywają na różnych zajęciach, zrealizować zadanie. Chciałam powiedzieć, że jakbyś ten druk pokazała. To, co jest bardzo ważne. One przychodząc, znaczy pierwsze zajęcia w tym roku były takie,
Dostają taką kartę pracy, jak gdyby, no, tak można to nazwać.
jakie umiejętności społeczne chciałabyś ćwiczyć na zajęciach? Biblioterapia wychowawcza jako metoda kształtowania empatii i zachowań prospołecznych. I teraz tutaj jest cała lista. Lista jest wzięta skąd? Ponieważ też myślimy o tym, jak opuszczą placówkę, co się stanie potem. W jakimś opracowaniu naukowym znalazłyśmy listę umiejętności społecznych, na które zwracają uwagę pracodawcy. I chociaż jakby jest to niekoniecznie związane z kulturą, którą im przekazujemy, z dzieł kultury, które jakby w naszym programie odgrywają główną rolę, ale wiadomo, że w interakcjach między ludźmi mogą te umiejętności przećwiczyć. Ja tylko powiem o niektórych. Radzenie sobie z emocjami, szczególnie negatywnymi, myślenie krytyczne, okazywanie szacunku innym osobom, odpowiedzialność, rozwiązywanie konfliktów. Proszę Państwa, gdyby ktoś był zainteresowany, bo tutaj w głowie to mamy w tej chwili, nam przechodzi 1000 myśli i czas. W związku z tym, gdyby ktoś był zainteresowany, to tę część bardziej teoretyczną jesteśmy w stanie przekazać. W ogóle zapraszamy do naszej placówki, która jest jak <laughs> ten, kto był u nas, to wie, że tak.
Proszę Państwa, jeszcze właśnie a propos studentów. Bardzo często studenci biorą udział w naszych zajęciach. Jest to praca w grupach, praca nieraz jeden na jeden, a nieraz po kilku studentów i kilka dziewczyn w jednej grupie. Przed zajęciami dziewczyny mówią, pierwszy raz, które uczestniczą, po co studenci przyszli? No, chcą zobaczyć, jak wy pracujecie. Będą później uczyć może waszych rówieśników czy kogoś tam i musi się ten człowiek chyba nauczyć. Nie lubię studentów, nienawidzę. Mówimy, no dobra, no ale pójdziesz czy nie pójdziesz? No to ona pójdzie po zajęciach. Ja chcę studiować. <laughs> Także na podstawie tego no wiadomo, że próbujemy wszystkich metod, wszystkich sposobów na to, żeby zachęcić do działania. Naszym takim super sposobem uważam, że czymś, co chyba Państwo też o tym słyszeli, być może też jesteście w to zaangażowani, jest wolontariat. Na prezentacji, nie będę pokazywać całej prezentacji, bo kto będzie zainteresowany, drzwi otwarte na Strażackiej, natomiast pokażę fotografie, które chyba będą mówiły same za siebie, jak dziewczyny działają w środowisku. W zespole szkół specjalnych. Pani dyrektor ze szkoły specjalnej powiedziała, proszę pani, co ja mam zrobić, żeby te dziewczyny do mnie ciągle przychodziły? Myślę, że lepszej rekomendacji nie ma.
To jest program Jestem Fajna, bo pomagam, bo mam kilka takich projektów w ramach naszego programu.
Dzień dziecka w Ząbkach. Proszę zobaczyć, jak umiejętności robienia tatuażu przydały się na zajęciach w przedszkolu. Teatr, no to już wiadomo, że Strażacka teatrem słynie. Również tutaj w przedszkolu zajęcia z dziećmi. Bal karnawałowy. Stowarzyszenie Rodzin Zastępczych i tutaj dziewczyny były jako wolontariuszki. Koszulkę, którą ma dziewczyna, to jest nasza taka koszulka rozpoznawcza i po prostu wiadomo, że świadczy o tym, że ta osoba jest gotowa do pomocy. W bibliotekach oczywiście. I teraz, proszę Państwa, jeden z najciekawszych programów, jaki robimy i od razu mówię, mój syn, kiedy oglądał i zdjęcia, i film, powiedział tak, czy one są zmuszane do tego, żeby chodziły na te zajęcia, właśnie jeżeli chodzi o kontakt z seniorami? Absolutnie nie. Uczestniczymy w zajęciach właśnie z paniami, które tworzą takie towarzystwo harcerskie, czyli to się zawsze w życiu przydaje. Panie są harcerkami, już takimi emerytowanymi i właśnie to z nimi spotkanie nowoczesności i tradycji. Panie przynosiły swoje książki, a dziewczyny miały czytnik. I wzajemnie żeśmy sobie pokazywały, jak to można spędzać czas.
I tutaj właśnie te panie z grupy. Proszę Państwa, spotkania z tymi paniami, oczywiście dziewczyny się zmieniają, ale te spotkania trwają od 5 lat. Zresztą pokażemy fragment filmu przynajmniej. Tutaj Dom Pomocy Społecznej i też ludzie, którzy w zasadzie smutno spędzali czas bardzo monotonnie. W momencie, kiedy one wchodziły, tam już nic nie trzeba było robić, tam po prostu trzeba było tylko być. I tutaj właśnie w szkole specjalnej, tutaj w tej szkole, gdzie chcą nas zatrzymać. Nam nie zależy na tym, żeby dziewczyny, tylko my w tym programie jesteśmy, my tutaj wszystko, wyrocznia i tak dalej. My jesteśmy tylko od organizowania doświadczeń. I bardzo się cieszymy, jak dziewczyny wchodzą w autentyczne interakcje pozytywne z innymi ludźmi. Uważamy, że jest to właściwie cel tego programu, bo nie ma czasu, one są u nas bardzo krótko i muszą nadrobić tyle lat. W związku z tym, jak zdobędą pozytywne doświadczenia z ludźmi, to łatwiej im będzie w tym dorosłym życiu nawet znieść porażkę, bo będą pamiętać o tym, że było miejsce, gdzie zostały uznane, gdzie zostały zaakceptowane. Następna sprawa to jest to, że uczymy umiejętności społecznych i za chwileczkę pokażemy tę umiejętność. Proszę Państwa, to jest wstyd po prostu. Robimy to już po fakcie, ale myślę, że nigdy nie jest za późno na dobry czyn. A odnośnie programu, Państwo studenci, zachęcam. To jest naprawdę dla rozwoju osobistego bardzo ważna rzecz dla wychowawcy, odreagowanie i wyjście poza placówkę, bo najgorsze, co może być, to właśnie zamknąć się w czterech ścianach. Takie jest nasze zdanie, ale myślę, że każdy z Was wyrobi sobie swoje, jak już pójdziecie do pracy. Bardzo dziękujemy.